Siema, dawno mnie nie było, nie? No ale jak wiecie, koniec roku, ciężkie czasy i takie tam inne rzeczy. Przede wszystkim wszystkiego dobrego w nowym roku. Ja już jestem na parkingu pod wejściem na wodospad Kamieńczyka. Tam zbieramy ekipę i ciśniemy na Szrenicę. Na Szrenicę z gołym cycem. Warunki na razie jakieś lekkie 1 plus 2. Trochę pada, to mnie troszkę martwi. Kolejna sprawa, no nie będzie tak fajnie jak w zeszłym roku, gdzie rzeczywiście widoczki były piękne, bo wszystko jak jechałem zawalone taką mgłą, chmurami, że no będzie pewnie tak jak na Śnieżce, ale jeżeli ktoś chciałby popatrzeć, jak ładnie wygląda Szrenica, gdy jest pełno śniegu i widoczność jest zacna, można sobie uderzyć, na koniec filmu wyświetli Wam się rok temu wejście, więc tam widoczki były pierwsza klasa. Nie popełniłem tego samego błędu co rok temu. Zainwestowałem, tak jak widzicie, podeszłem do sprawy profesjonalnie. Wejdę na górę, jak będzie śnieg, to sobie po prostu zjadę na dół, żeby było szybciej. Co ja się tam będę, kurczę, pomału schodził. Co jest istotne, wziąłem czerwone, wiadomo, czerwone samochody szybsze, więc tutaj mam nadzieję, że ten sprzęt z racji, że jest czerwony, też będzie szybszy. Powinno być w porządku. No i tyle. Zobaczymy, co będzie, jak będzie. W międzyczasie jeszcze, żeby nie nudzić Was swoją facjatą, wrzucę przebitki z tego wejścia, a ogólnie to chciałem pogadać o tym, co my tu będziemy robić na kanale przez ten rok. Wiadomo, pobiegamy sobie trochę OCR, ale Runmageddony myślę, że nie będziemy jakoś namiętnie dojeżdżać. Na pewno pociśniemy sobie zimowego w Warszawie, przy czym robimy od razu weterana i weterana robimy też z gołym cycem, czyli rekruta i klasika w samych gaciach. Jednego dnia w niedzielę hardcora robimy sobie na spokojnie. Drugi dzień zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie wiem, jak mnie ta sobota wymęczy. Kwestia, jakie będą warunki, jaka będzie temperatura, bo to jest istotne. Jeżeli jakoś nie będzie tragedii, powinno być ok. Więc zaczynamy z mocnym przytupem. Zimowy weteran Runmageddonu, czemu by nie? Więc to się zrobi. Później tam widziałem, już jest data ustalona na 1 kwietnia we Wrocławiu, to też pociśniemy. A ogólnie to chciałbym Formozę. I Formozę na pewno Kalisz, na pewno Oborniki. Zresztą to już wspominałem, że nawet do Obornik to jadę z teamem, który gdzieś tam wcześniej Survival Race ze mną biegał.
Więc powinno być zacnie. Zobaczymy, czy będą, jakoś da się w tym roku wyskoczyć tam bliżej morza, bo tam i w Ustce, i jeszcze jedna lokalizacja jest chyba w Gdyni albo w Gdańsku. Też jest Formoza robiona. Tam nigdy nie byłem, a chciałbym tam pojechać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest jeszcze dalej w głowie projekt Suche Majtki na dnie morza. Też będzie zrobiony i co jest bardzo ważne, pomału przymierzam się do zakupu rowera. Takiego lekko wyprawowego, troszkę, kurczę, nie wiem, chyba stanie jednak na gravelu. I jeżeli ktoś coś może doradzić, to ja tam z miłą chęcią poczytam i w komentarzach, bo jestem totalnie zielony, jeżeli chodzi o rower. Po co mi rower? Z racji, że rok temu na majówkę udało się przejechać 160 km na takim totalnym spontonie. Dzień wcześniej popatrzyłem na rower, na drugi dzień pojechałem. W tym roku chcę zrobić troszkę dłuższą trasę. Trochę chcę się do tego przygotować, bo tego już nie pocisnę na wariata, bo tam jest za duży kilometraż. Ale na razie nie chcę powiedzieć, gdzie będę jechał, co będę robił. Mam nadzieję, że też uda się coś fajnego z tego nagrać, więc okolice maja powinienem gdzieś tam przez Polskę na rowerku deptać. Ale oczywiście o tym wszystkim powiem na pewno wcześniej na Facebooku. Jak nie na Facebooku, to już na pewno zobaczycie tutaj jakieś wideo z tej operacji. Co jest istotne, suche majtki na dnie morza też w zeszłym roku testy zrobione, przeszły moje stopy pozytywnie. Wiem, na co trzeba się przygotować, wiem, co trzeba zrobić, żeby jakoś deptanie około 50 km dziennie nie rozwaliło stóp na przestrzeni jakiegoś tam tygodnia czy coś takiego. Więc powinno być też w porządku. No i zobaczymy, co będzie, jak będzie. Jak widać, trochę pada. Będzie ciekawie. Ja już jestem tutaj pod tym kamieńczykiem. Tam za mną, nie wiem, czy będzie widać. Powinno być widać. Jest schronisko. No i co? Tu się zbieramy i podobno atakujemy. W sumie to już bym poszedł, bo nie chcę się tu czekać. Kurczę, mam jeszcze pół godziny. O, ej, ale dobra wróżba. Patrzcie jaka... Nie wiem, czy będzie widać. Zaraz wam pokażę. Chyba widać tam lekko tęczę. Chyba będzie widać. Może zoomujemy i będzie widać. No, także oby ta tęcza była dobrą, dobrą prognozą. No i tam nie będzie takich widoczków jak w zeszłym roku, tak jak wspominałem wcześniej, bo kurczę, już widzę, że tam jest potężna mgła. Mam nadzieję, że tylko trochę śniegu będzie, bo przecież kurczę, nie po to brałem czerwony bolid, żeby z niego nie skorzystać i nosić go na darmo. Odprawa była, idziemy. Czas operacyjny. Kurczę, nie wiem, czekajcie, bo tu mam włączoną wędrówkę.
11:08 i ciśniemy. Myślę, że tak godzinka powinno być po temacie. Podobno na górze -6, więc jak dla mnie waruneczki idealne. Zobaczymy tylko, jak będzie z wiatrem, bo coś mi się wydaje, że to będzie śnieżka i powtórka z grudnia. Jak widać, ja już ubrany i schodzimy. Całe wejście od Kamieńczyka, czyli od tego wodospadu, tam 48 minut. Czy się wychłodziłem? To nie była śnieżka. Kurczę, powiem wam, że na lajcie nawet nie było dyskoteki już po wejściu do schroniska. Więc jest cacy, jest ok. W ogóle to powinienem zacząć od tego, że to, że tu polazłem, wiąże się z tym, że znowu była organizowana akcja charytatywna, tam zbiórka dla jednego dzieciaka na leczenie. I to już tam poważna kwota była do zebrania, bo było ponad bańkę do zebrania. Ci, którzy chcieli iść, po prostu mieli wpłacić jakąś tam cegiełkę, także jeżeli zalegają ci jakieś drobniaki, to link jest oczywiście pod tym filmem. Można tam parę groszy dorzucić. Byłoby fajnie i miło. Po sprawie. Szrenica poszło szybko, sprawnie. Nie było jakiejś tragedii. W sumie więcej wychłodziłem się ostatnio wchodząc na Ślężę. Tam na starcie było -6. Na szczycie prawie dyszka, więc było zimniej. Tutaj było na spokojnie. No i co? Trzeba byłoby jeszcze gdzieś uderzyć, nie? Dobra, nie ma co przedłużać. Tak pokrótce i na szybkości podsumowanko małe. Słuchajcie, widzimy się w Warszawie. Z tego, co tam patrzyłem na grupie, to jest sporo świrów, którzy chcą zrobić wszystkie trzy imprezy w jeden weekend, więc tym bardziej pozdrawiam tych, którzy się na to piszą. Nie wiem, kto będzie chciał tylko to robić z gołym cycem.
Jak ktoś taki jest, to daj znać w komentarzu. Zobaczymy, czy tam te serie może się jakoś zgrają, to może by człowiek z kimś pobiegł w końcu. No i co? No i tyle. Widzimy się chyba w Warszawie dopiero, nie? Czyli za miesiąc, za miesiąc. Niecały miesiąc jesteśmy w Warszawie i wściekamy się już na Runmageddonie. A pamiętam, jak był październik i mówiłem, że koniec sezonu. Ale ten czas leci, nie? Dobra. Nara!